Istnieje pewna strategia finansowa, z której od wieków korzystali najbogatsi. Ale co jeśli powiem, że dzięki Bitcoinowi ta sama strategia staje się dostępna w zasadzie dla każdego? Zobaczmy, o co w tym wszystkim chodzi. No dobrze, zacznijmy od czegoś, co może dać do myślenia. A co jeśli cały system finansowy, który znamy, jest tak naprawdę zaprojektowany, żeby trzymać nas w pętli długu przez całe życie? To jest, wiecie, dość mocne pytanie, ale stanowi idealny punkt wyjścia do tego, o czym będziemy dzisiaj mówić, czyli o alternatywnym podejściu do budowania majątku. Okazuje się, że istnieją dwie, no, fundamentalnie różne drogi do bogactwa. Ta tradycyjna, którą zna większość z nas, polega na tym, że sprzedajemy swoje najlepsze aktywa, żeby kupić pasywa, takie jak na przykład dom. Ale bogaci, oni robią coś zupełnie innego. Biorą pożyczki pod zastaw swoich najlepszych aktywów, żeby kupić, no właśnie, jeszcze więcej aktywów. To jest kluczowa, absolutnie kluczowa różnica w mentalności.
I to prowadzi nas prosto do dylematu, z którym boryka się każdy posiadacz bitcoina. No bo pomyślmy, majątek jest, prawda? Ale jest on jakby zamknięty w tym cyfrowym aktywie. Pytanie brzmi, jak uzyskać do niego dostęp, kiedy pojawia się taka potrzeba?
Do niedawna, a w zasadzie w tradycyjnym myśleniu, jedyną opcją, żeby jakoś skorzystać z wartości zgromadzonej w bitcoinie, była po prostu jego sprzedaż. No i to stwarza taką trochę absurdalną sytuację, w której ktoś może być na papierze bardzo bogaty, ale nie ma dostępu do gotówki. No i właśnie, problem ze sprzedażą jest. I to potrójny. Po pierwsze, każda sprzedaż uruchamia zdarzenie podatkowe. Trzeba zapłacić podatek od zysków. Auć. Po drugie, tracimy cały potencjalny przyszły wzrost wartości tego, co sprzedaliśmy. A w przypadku bitcoina, no to może być naprawdę bolesne. I po trzecie, co dla wielu jest równie ważne, wracamy do tego tradycyjnego systemu finansowego, od którego tak bardzo chcieliśmy się uwolnić. No dobrze, skoro sprzedaż jest taka problematyczna, to co w zamian? No i tutaj właśnie na scenę wkracza rozwiązanie. Jest nim pożyczanie pod zastaw bitcoina. To jest zupełnie nowa ścieżka do płynności, która, co najważniejsze, omija te wszystkie problemy związane ze sprzedażą.
Na czym to w ogóle polega ta pożyczka zabezpieczona bitcoinem? Idea jest naprawdę prosta. Zamiast sprzedawać swoje bitcoiny, używa się ich jako zabezpieczenia, żeby dostać gotówkę. To pozwala, mówiąc wprost, uzyskać dostęp do ich wartości bez pozbywania się samego aktywa. Genialne w swojej prostocie, prawda?
A jak to działa w praktyce? Sam proces jest naprawdę prosty. Krok pierwszy – wysyła się swoje bitcoiny do pożyczkodawcy jako zabezpieczenie. Krok drugi – w zamian otrzymuje się gotówkę. Ale teraz najważniejsze, punkty trzeci i czwarty. Przez cały ten czas zachowuje się prawo własności do swoich bitcoinów. A to oznacza, że czerpie się wszystkie korzyści z ich ewentualnego wzrostu wartości. Cały upside jest nasz.
A teraz uwaga, chyba najbardziej zaskakujący element całej tej układanki. Ile wynoszą miesięczne raty? Zero. Dokładnie tak, zero. Jak to w ogóle możliwe? To proste. Odsetki nie są spłacane co miesiąc. Są po prostu doliczane do całkowitego salda pożyczki, czyli kapitalizowane.
No dobrze, ale jaki w tym sens? Cała idea opiera się na jednym kluczowym założeniu, a mianowicie, że wartość bitcoina w długim terminie będzie rosła znacznie, ale to znacznie szybciej niż narastają odsetki od tej pożyczki. W efekcie, mimo istniejącego zadłużenia, majątek netto wciąż rośnie.
Okej, teoria brzmi ciekawie, ale jak to wykorzystać w praktyce? Przejdźmy do konkretów. Zobaczmy dwie naprawdę potężne strategie, które pozwalają, by Bitcoin zaczął, no cóż, ciężko na nas pracować.
Strategia numer jeden. Kupowanie aktywów. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Celem jest zebranie powiedzmy pięćdziesiąt tysięcy dolarów na wkład własny na mieszkanie. Co robimy? Zamiast sprzedawać, wykorzystujemy jednego bitcoina, który jest wart sto tysięcy dolarów jako zabezpieczenie. W zamian dostajemy pięćdziesiąt tysięcy w gotówce. Jaki jest efekt końcowy? No właśnie, to jest najlepsze. Dalej posiadamy całego bitcoina, a jednocześnie stajemy się właścicielami nowej nieruchomości. Dwa aktywa zamiast jednego.
Druga strategia jest jeszcze ciekawsza. Życie bez podatków. Cel: wygenerować sto tysięcy dolarów na roczne koszty życia. Działanie: bierzemy pożyczkę na sto tysięcy pod zastaw większego portfela bitcoinów. Rezultat? Mamy środki na cały rok życia i to bez żadnych miesięcznych spłat. A kluczowa korzyść jest taka, że unika się sprzedaży i płacenia podatku, a wartość netto może dalej rosnąć.
Dla bardziej zaawansowanych istnieje też coś, co nazywa się produktem B dwa X. Co to takiego? To taka specjalistyczna pożyczka, w której wysyła się jednego bitcoina jako zabezpieczenie, a otrzymana pożyczka jest od razu automatycznie wykorzystywana do zakupu drugiego bitcoina. Efekt? W ten prosty sposób podwaja się swoją ekspozycję na zmiany ceny.
No i spójrzmy, jak to może wyglądać w praktyce. W scenariuszu optymistycznym przy pięćdziesięcioprocentowym wzroście ceny wartość netto skacze ze stu tysięcy do stu dziewięćdziesięciu tysięcy dolarów. Super! Ale, i to jest bardzo duże ale, spójrzmy na scenariusz spadkowy. Przy pięćdziesięcioprocentowym spadku ceny wartość netto staje się ujemna. To pokazuje, że B dwa X to narzędzie o ogromnej mocy, ale też i o gigantycznym ryzyku.
No właśnie, skoro mowa o ryzyku, czas się w ten temat zagłębić, bo to jest absolutnie kluczowe i trzeba to bardzo, bardzo mocno podkreślić, ta strategia zdecydowanie nie jest dla każdego. Zrozumienie zagrożeń to podstawa.
Jest taka jedna, może brutalnie szczera, ale niezwykle ważna zasada, którą warto sobie wbić do głowy. Cytuję. Jeśli nie jesteś w stanie znieść osiemdziesięcioprocentowego spadku ceny bitcoina, to znaczy, że pożyczyłeś za dużo. To zdanie idealnie pokazuje, jakiego poziomu ostrożności to wymaga.
Jakie jest więc to największe pojedyncze ryzyko? Nazywa się to wezwaniem do uzupełnienia depozytu, czyli po angielsku margin call. To jest ten moment, którego nikt nie chce doświadczyć. Moment, w którym pożyczkodawca żąda dołożenia zabezpieczenia, bo wartość zastawu gwałtownie spadła, a wskaźnik pożyczki do wartości osiągnął krytyczny poziom.
A co się stanie, jeśli nie da się sprostać takiemu wyzwaniu? Cóż, wtedy dzieje się coś bardzo nieprzyjemnego. Pożyczkodawca po prostu sprzeda część zastawionych bitcoinów, żeby przywrócić bezpieczny poziom zadłużenia. Nazywa się to częściową likwidacją i niestety oznacza, że trwale tracimy część swoich aktywów.
Jak w takim razie zarządzać tym ryzykiem? Jak się przed tym chronić? Oto kilka żelaznych zasad. Po pierwsze, nigdy, ale to przenigdy nie pożyczać maksymalnej dostępnej kwoty. Po drugie, nie używać całego swojego portfela jako zabezpieczenia. Zawsze trzeba mieć rezerwę, najlepiej w osobnym zimnym portfelu. Stosować tę strategię tylko przy naprawdę długoterminowym przekonaniu i być mentalnie przygotowanym na ekstremalną zmienność. Powoli zbliżamy się do końca, więc warto podsumować główną ideę. Bo tu tak naprawdę nie chodzi o to, żeby szybko się wzbogacić. Chodzi o coś znacznie większego. Chodzi o zdobycie wolności, o odzyskanie suwerenności finansowej i uniezależnienie się od tego starego, tradycyjnego systemu. Pozostaje nam więc na koniec takie jedno otwarte pytanie. Czy to, o czym mówiliśmy, to jest właśnie podręcznik do budowania zupełnie nowego rodzaju bogactwa? Takiego opartego na zdecentralizowanych aktywach i inteligentnym wykorzystaniu długu? Cóż, na to pytanie chyba tylko czas może odpowiedzieć.